Zakłady przemysłowe są szczególnie narażone na wzrosty cen energii elektrycznej. Nic dziwnego, że coraz częściej decydują się na instalacje fotowoltaiczne, które nie tylko ograniczają rachunki, ale także są świetną inwestycją. Od dwudziestu lat Veolia jest w Polsce uznanym partnerem dla przemysłu i miast, świadcząc usługi w zakresie zarządzania energią, gospodarki wodno-ściekowej i odpadowej. W ramach partnerstwa z zakładami przemysłowymi Veolia proponuje efektywne rozwiązania fotowoltaiczne wytwarzające energię elektryczną z promieni słonecznych. Poznaj produkty fotowoltaiczne dedykowane dla przemysłu. Procedura uzyskania nowej koncesji na wytwarzanie energii elektrycznej bywa bardzo skomplikowana, natomiast rozszerzenie już istniejącej jest znacznie łatwiejsze. Dlatego dla zakładu przemysłowego, który chce zainwestować w fotowoltaikę, korzystniejsze jest powierzenie wykonania instalacji i wydzierżawienie jej koncesjonowanemu wytwórcy energii, jakim jest Veolia. Veolia przejmie odpowiedzialność za cały proces budowy instalacji, od warunków zabudowy, przez przyłączenia, po odbiór końcowy i produkcję energii. Maksymalizacja zysków z instalacji jest w naszym interesie, ponieważ także będziemy czerpać z niej zyski. W przypadku sprzedaży energii do sieci osiągniesz z nami większe korzyści, ponieważ zagwarantujemy jej odbiór wtedy, gdy zakład nie pobiera energii na własny użytek. Power Purchase Agreement, P P A, to długoterminowa umowa dostawy energii elektrycznej. Zgodnie z nią Veolia zobowiązuje się dostarczać inwestorowi energię z jego instalacji fotowoltaicznych, a inwestor gwarantuje jej odbiór. Dzięki P P A można ograniczyć ryzyka wahań cen energii. Daje to również możliwość postawienia instalacji w dowolnym miejscu oraz zmniejsza opłaty dystrybucyjne. Veolia dysponuje doświadczeniem, międzynarodowym know-how, technologiami oraz gotowymi rozwiązaniami technicznymi i prawnymi. Skupia wokół siebie duże firmy wykonawcze oraz importerów komponentów. Dzięki temu dostarcza instalacje o najwyższej jakości i efektywności. Veolia po przyjęciu zlecenia przejmuje na siebie cały proces inwestorski, od zgód po odbiór prądu. Produkty innowacyjne to między innymi lekkie konstrukcje paneli, co pozwala instalować je między innymi na halach logistycznych. Co więcej, tego typu rozwiązania są tańsze nawet przy instalacji na klasycznych dachach. Panele fotowoltaiczne z Veolią to rzeczywiste obniżenie kosztów energii elektrycznej, bezpieczeństwo dostaw i stabilność cen energii, a także łatwe rozliczenie ekologicznej energii. Veolia. Odnawiamy zasoby świata.